Dzień dobry moi kochani. Chciałam Was zabrać na zakupy do Pepco. Zobaczymy, jakie nowości przede wszystkim wnętrzarskie są w tym sklepie. Obok mam też nasz gdański Action i do niego również wejdziemy. I chciałabym, żeby ten film obejrzały osoby, które chcą poczuć normalność, które chcą oderwać swoje myśli od tematów bardzo trudnych, które są obecne w życiu każdego z nas. A to, że ktoś publikuje normalne, może nawet delikatnie pozytywne treści w internecie, nie oznacza, że nie ma empatii, że nie robi nic, żeby pomóc, że coś jest z nim nie tak. Pozwólmy sobie nawzajem na to, abyśmy mogli sami dokonać wyboru tego, jak będziemy aktualnie w tej nowej rzeczywistości żyć. Jeżeli ktoś stara się z całych sił żyć normalnie, zadbać o swoje bliskie otoczenie, e, tak żeby nie tracić nadziei, nie zabierajmy tego tym ludziom. Ja podjęłam decyzję o tym, aby na chwilę obecną przynajmniej publikować normalnie treści na moim kanale, zgodnie z moją intuicją, zgodnie z tym, o czym wiem, co wy lubicie, na co czekacie. I tyle. To, że ktoś uśmiecha się przed kamerą, nie znaczy, że po wyłączeniu kamery nie płacze i nie wpada w panikę. Nie oceniajcie ludzi przez pozory, przez kable. Bardzo was o to proszę. I po tym krótkim wstępie przechodzimy do zakupów wspólnych. Mam nadzieję, że będą fajne i udane i że spędzicie ze mną miło czas. Zapraszam do oglądania. Doprawdy nie używam takiego czajnika, ale jeżeli ktoś szuka, to Peter Cook, <laughs> bardzo proszę, pięćdziesiąt złotych. Naprawdę ładnie to wygląda, zobaczcie. I można sobie sparować dodatki w takim kolorze. I na przykład też zaopatrzyć się w takie talerze. Naprawdę pięknie wyglądają jak z jakiejś manufaktury. Zobaczmy cenę, dwadzieścia pięć złotych, są naprawdę takie bardzo ciężkie. Obok są mniejsze, jest też cukiernica. No super to wygląda. O, jaki fajny kubek. Ale ładny. I tutaj można sobie wsypać herbatę, dwadzieścia złotych. No, ciekawy, ale tutaj obok, co moje oko, słuchajcie, ujrzało. Hit, nie no, hit, piękne te donice. Jakiś czas temu na Instastories wam pokazywałam te donice i wam się nie podobały. Może przez kolor, nie wiem, no bo jest w zasadzie dość specyficzny, siedemnaście złotych. Oj, przepraszam. Mamy też czarne. Ja mam w domu trochę czarnych dodatków. Fajnie by wyglądały. dwanaście złotych.
I te żółte mi się też podobają. Żółty z zielenią będzie super wyglądał. siedemnaście złotych. Chyba ją kupię. I tutaj ciąg dalszy bardzo ładnych donic. Te w stylu takim boho. Bardzo ciekawe są. piętnaście złotych kosztują. Ale moje oko przykłada, ale ona jest ciężka, o matko. Ale ciężka. siedemnaście złotych. Wzięłabym ją, ale jest jedna jedyna i jest ciężka. Brać czy nie? Kupilibyście ją sobie? Ale mi się podoba. Jaki mój koszyk się zrobił ciężki od razu. Pepco ma też bardzo ładne świece teraz. Hit od dwudziestu złotych. To jest taką ładną przykrywką na jakąś niższą półkę, może na R T V-kę. Więc jak jej nie palimy, to ona bardzo ładnie wygląda. I tutaj takie bardziej w stylu glamour. Jest też wazon do kompletu boho. Jeden jedyny już w tym Pepco, w którym jestem. No i obok takie pierdółki, które już widziałam wcześniej. To też ciekawie wygląda, fajny kształt. Taki wazonik. Jaka śmieszna ta poduszka z kropeczkami, z frędzlami. Ciekawie wygląda, no coś innego. czterdzieści złotych. Uuu, cena wysoka jak na Pepco. I obok już takie wiosenne klimaty, cena taka sama. Tutaj futrzaki, one już tutaj były, nie jest to nowość, także lecimy dalej. I sztuczne roślinki. Możecie mi napisać na dole, czy lubicie sztuczne roślinki, czy jesteście przeciwnikami. Ja do niektórych pomieszczeń kupuję, szczególnie tam, gdzie mam bardzo nasłonecznione parapety i nic tam na nich <laughs> innego nie przeżywa poza plastikiem. No nie jest to fajne, nie jest to eko, ale kilka takich roślin można spokojnie wpleść do swojego wnętrza, jak nie ma wyjścia. Widzę, że w tym Pepco jest jeszcze jedna bawełna. Ja kupiłam je jakiś czas temu. Jedna taka gałązka kosztuje siedemnaście złotych, więc dość sporo. Ja kupiłam dwie albo trzy, już nie pamiętam, takiego wysokiego wazonu. I właśnie mamy to na R T V C. Bardzo fajnie to wygląda. Także polecam Wam, kochani, serdecznie. Jakie to jest ładne. Podkładka za pięć złotych z takimi frędzelkami. Nie no, piękna. Jak Wam się podoba, napiszcie. Moim zdaniem naprawdę ładna. Muszę się zastanowić nad podkładkami do mojego wnętrza, do salonu. Oj, naprawimy, przepraszam. Te są też bardzo ładne. I teraz powiem Wam szczerze, jak widzę coś na żywo i zerkam na to w kamerze, wygląda troszkę inaczej. I właśnie w kamerze widać urok tych podkładek. One są w ogóle takie dość miękkie. Za dziesięć złotych.
Bardzo ładne. Te podkładki też mam. Był taki czas, że one były trudno dostępne, a teraz zobaczcie, już chyba się wszystkim znudziły. I obok są też bardzo ładne. Już takie naprawdę letnie. piętnaście złotych. Super. Śliczne. I tu jeszcze takie z bąblami. Jak będziecie w Pepco, to zwróćcie uwagę na to, jakie ładne oni mają teraz filiżanki. Ta jest taka prosta i piękna. Zobaczmy. I tutaj wyżej też talerze. Ja mam upatrzone takie ze złotym rantem od polskiego producenta i właśnie będę musiała je zamówić. To kosztuje osiem złotych podkładka. Czy to jest za całość cena? Chyba nie. A może? Hmm. Naprawdę niezłe. Też są takie geometryczne. Naprawdę ciekawe. Ja szukam takich malutkich e, miseczek, niestety, ale te są z plastiku, więc może ktoś z Was widział gdzieś ładne, takie ceramiczne. Będę wdzięczna za namiar. E, te kosztują, kochani, trzy sztuki. Hmm. P L N trzy, tu jest napisane trzy złote? Nie wiem, może tak. Ładne kolory, no ale plastik niekoniecznie. I czarny chlebak, chlebownik, jak na to mówicie, <laughs> bo ja słyszałam różne wersje. Pudełko na chleb. Ładny ten napis, taki matowy. Nowa kolekcja garnków Peter Cook w takim różowym kolorze. Jest też patelnia, ale nie można jej myć w zmywarce. Zwracajcie zawsze uwagę na te symbole, bo można się naciąć, potem się zapomni i ta rzecz się po prostu niszczy. I tam się podoba taka mini foremka na malutką babeczkę za siedem złotych. Ale czy ja tego potrzebuję? Jak myślicie, czy ja tego potrzebuję? Czy ja będę taką robić mini babeczkę w domu? I tutaj jeszcze są fajne donice. Różowe, no nie każdy lubi taki kolor. Chociaż nie podoba mi się tutaj ten uskok taki. Ale ogólnie jest naprawdę bardzo zgrabna i kosztuje piętnaście złotych. Bardzo ciekawa. Jest już też kolekcja wielkanocna, ale ja mam bardzo dużo rzeczy z zeszłego roku, więc tutaj raczej niczego nie kupuję, ale macie hasło, że już jest. Są jeszcze takie stoliki pomocnicze. Przydałby mi się taki, ale żaden nie jest w moim stylu, jeżeli chodzi o design. Nie pod pięćdziesiąt złotych, no ciekawe. Niestety, ale poza donicami nie było nic specjalnego. No i tymi filiżankami. Liczyłam na więcej ładnych dodatków wnętrzarskich. Nie wiem, czy one były tutaj wykupione, czy może nie dotarły do tego Pepco, bo ogólnie ich nowe kolekcje są całkiem ładne. Więc nie wiem, zobaczmy, czy w Action znajdę coś, czego szuka moja córka od dawna.
Więc trzymajcie kciuki. Się witają mnie słodycze świąteczne, wobec których będę obojętna. I obok taka outdoorowa mata. Muszę wam powiedzieć, że sama mam coś takiego na tarasie i tutaj to jest bardzo tanie, bo kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ja mam taką niebiesko-białą i to jest rewelacyjna rzecz. Naprawdę, jak macie na przykład niewykończony właśnie taras, albo chcecie coś w ogóle sobie rzucić na zewnątrz, no to za takie pieniądze można. Ulubione maski w płachcie mojej córki. I coś, co bardzo relaksuje i młodsze, i starsze osoby, takie jak ja <laughs> również, czyli Diamond Painting. Tutaj jest tylko taki zestaw, w którym są różne artystyczne prace do wykonania i to kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych. Ja bym chciała sam Diamond Painting, ale nie widzę tutaj takiego zestawu, niestety, więc idę dalej. Jestem w szoku, jakie tutaj są piękne zestawy kredek za dwanaście złotych w takim blaszanym pudełku. Cudne. Ogólnie takie prace plastyczne są bardzo, ale to bardzo uspokajające. No i właśnie diamond painting i układanie puzli to są dwa, dwie takie rzeczy, które my lubimy robić właśnie z moją córką i wtedy się bardzo relaksujemy, bardzo nam to pomaga ukierunkować myśli. Także polecam Wam serdecznie, abyście spróbowali. No i tutaj znowu ozdoby świąteczne. Nie wiedziałam nawet, że coś takiego można kupić. Tak jak są na Boże Narodzenie z Mikołajami, to teraz mamy z kurczakami. Szaleństwo. Czy wy pamiętacie, jak chciałam kupić ten dywan i on był ciągle wyprzedany, a teraz jak go nie chcę, to nie dość, że on wrócił, to jest jeszcze w jednym kolorze. Ale za takie pieniądze, sto sześćdziesiąt złotych, zobaczcie, na taki duży wymiar, on jest naprawdę bardzo fajny. Więc jeżeli ktoś z Was potrzebuje dywanu, no to proszę, tu jest. Wow, ile tu jest sztucznych roślinek. Ja nie mogę. I to takie, że nawet takie malutkie są za kilka złotych. Te wyglądają mega realistycznie. Mm. No nie, no super są. To jakie ładne. Co? Jakie to jest ładne. Takie słodkie butelki. Mocno teraz są w trendach wnętrzarskich. Również butelki w kształcie butelek po prostu. I tutaj zobaczcie, za sześć złotych i taki kolor podobny do koloru roku, czyli Very Peri. Co myślicie o tym kolorze roku w ogóle? Ja mam takie mieszane uczucia, bo on jest taki mało wnętrzarski, mało jest fajnych rzeczy w tym kolorze. E, no a tutaj o właśnie, te szklane butelki, o których wam mówiłam, to jest gorący, naprawdę gorący trend, więc tu można się zaopatrzyć. Te kolory są takie dość oldschoolowe, ale może komuś akurat będzie to pasować do klasycznego wnętrza. No i też pojawiły się takie wielkie globusy za stówę. Naprawdę ładnie wyglądają. Drewniana noga.
Wow. Jak byłam małą dziewczynką, to wiecie, co się robiło. Robiło się tak i tam, gdzie walet stanie, tam ja pojadę. Aha, czyli ocean. Okej. Okej, przemilczmy to, przemilczmy. Czy ktoś z was pamięta, jak dostałam taki wielki bukiet kwiatów od moich przyjaciółek na urodziny i nigdzie nie mogłam znaleźć takiego dużego, stabilnego wazonu? Action dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurczę, no jestem w szoku. Czemu ja tu nie przyjechałam? Ale może wtedy ich nie było. Dobra, dobra. Jakie słodkie. Te wazoniki mi się kojarzą z domem babci. I ten kwiat też, tylko raczej takie polne kwiaty, no to wolałabym prawdziwe. No ale już niedługo wiosna, będzie można takiego kwiata sobie tutaj włożyć. siedem złotych. Kurczę. Co? Obok są gofry? Ej, ale jak? W ogóle tutaj masz wazon, a tu masz jedzenie. Ja myślałam, że one są sztuczne, jak rzuciłam okiem. O nie. Chcecie zobaczyć skład? Jestem ciekawa. To musi być taki Mendelejew, że masakra. Gofry. Co? trzydzieści dwa procent jaj od kur z wolnego wybiegu? A nie masa jajeczna? Szacun. Tłuszcz palmowy. Otuszczone mleko. Słuchajcie, myślałam, że będzie dużo, dużo gorzej, co nie zmienia faktu, że nigdy bym tego nie kupiła. Ale fajne są te małe naczynia do zapiekania. Co? Jakie dziwne. To można włożyć do... Można. Normalnie. Oven safe. Oven safe. Popraw się, dziewczyno. pięć złotych. Tylko to mi się nie podoba. One tak z góry ładnie wyglądają, ale te boki mi się nie podobają. Wolała, żeby były takie proste, no nie? Takie kreseczki. O, rakleta! Kiedyś miałam taki zestaw i dałam go rodzicom, bo rzadko używaliśmy. I czasami żałuję. <laughs> Ale zawsze mogę do nich pojechać. Możemy zrobić ucztę serową. No i tutaj różne naczynka. Zobaczymy, czy są jakieś ładne nowe kubki. Czy z waszych szafek kubki też się wysypują, jak się drzwiczki otworzy? No niestety znam to. A X O. Nie no, ładne one są, ale nie są jakieś, wiecie, urzekające, nie wiadomo jak. Więc nie. Ja mam teraz też zajawkę na przezroczyste kubki. Chciałabym gdzieś takie... O! <laughs> Mówisz i masz. Chciałam powiedzieć, że chciałabym gdzieś takie kupić, ale takie, wiecie, takie bajeranckie, ładne. Może takie termiczne, z podwójnym szkłem. Bym sobie kupiła, no nie wiem. Jestem ciekawa, czy to będzie obiektem moich zainteresowań, jak będę starsza, czy niekoniecznie. Robienie na drutach szydełkowanych. Czy ktoś z was robi takie rzeczy? Ja totalnie się na tym nie znam. No ale z drugiej strony nie pomyślałabym na przykład rok temu, że będę układać puzzle i sprawi mi to tyle radości, albo że będę robić diamond painting. Ej, nie wierzę, że to jest taka lampa. Co? sto trzydzieści siedem złotych. Ile ona ma? Ale ona jest ładna.
Metr pięćdziesiąt. A, czyli taka mniejsza, ale naprawdę jest ładna. Tutaj obok sto... A nie, to jest jakieś stopy. Szok. Kurde. Tak, tak, taki powiew luksusu taka lampa, nie? Ta taca złota za osiemnaście złotych też wygląda bogato. Kurde, naprawdę, ej, to jest takie ładne. Moim zdaniem wcale nie wygląda tandetnie, bo ktoś mógłby tak napisać, a moim zdaniem spoko. Nie, jak najdalej od tej alejki. Boże, te zające na mnie patrzą i mówią weź mnie, ale nie, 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 nie tym razem, nie. Nie jem słodyczy, słuchajcie, już tydzień, także nieźle mi idzie. Te maluszki mi się bardzo podobają, takie sukulenciki. To też jest sztuczne, ale wygląda naprawdę ładnie za dziesięć złotych. Ale ciekawe to jest, wezmę sobie takiego Buddę, ja lubię takie motywy. I ta mini głowa też jest ładna. Ale słodziak. Duże sztuczne rośliny za dwadzieścia sześć złotych w ogóle. Jest też sympatyczna całkiem cena, ale tutaj te łodygi to widać, że to sztuczne jest. Co? Jak fototapeta? W Action? Kto z was, moi drodzy, chciałby mieć taką tapetę z morzem? To mi się kojarzy też z oldschoolem. Aczkolwiek te współczesne tapety są takie piękne, że można zrobić z nimi super, super wnętrze. Ale nie z motywem morza. To mi się kojarzy w ogóle z y, latami osiemdziesiątymi i graniem w Atari. I teraz zgadnijcie, co przykuło moją uwagę w tym kadrze. Bardziej ta lampa czy Oreo Crumbs? Oczywiście, że to drugie. Nigdy nie widziałam czegoś takiego, co, że kupujesz pokruszone Oreo? Nie lepiej kupić zwykłe i sobie pokruszyć? Hmm. Co ja wiem o życiu? Nie wiedziałam też, że coś takiego można nabyć, ale ta lampa obok też jest piękna. Takie konkretne rzeczy się tutaj pojawiły w tym Actionie. sto siedemdziesiąt złotych. No naprawdę, powiedziałam, że takie dodatki premium do domu. Te świeczniki za dwadzieścia dwa też wyglądają tak jak zobaczcie, nie będzie tutaj takiego brzydkiego tła, tylko jakby tak stało gdzieś na stole. O, widzicie, na innym tle. One też wyglądają naprawdę bogato. Jestem w szoku, kurczę. Co to jest? Świecznik na paterze, taka patera z nóżką drewniana. Ale ciekawe to jest. Słuchajcie, to nawet kwiata można postawić, albo właśnie świecę. Taka czarna nóżka, trochę industrialna. Tu mamy takie nierówne drewno. Ja uwielbiam takie e, motywy. No, ciekawe, ciekawe. Dobrze wyczułam, słuchajcie, że Action się robi luksusowym brandem. <laughs> Kolejna taka elegancka rzecz, dwadzieścia jeden złotych. A tak zupełnie na serio, bardzo ładne są te koszyki. Kolor taki niekoniecznie do moich wnętrz, a na przykład do łazienki, rewelacja. I ogromne świece za trzydzieści pięć złotych. One są naprawdę ogromne, jak moja dłoń, widzicie?
No tutaj zawsze jest w czym wybierać. Jeżeli chodzi o zapachy tych świec, moja córka pali z tej serii, ale nie pamiętam którą i naprawdę ona pięknie pachnie i szkło też jest cudne. A mi niektóre z tych rzeczy po prostu trzeba wziąć z półki i zobaczyć na innym tle. Bo wtedy dopiero widać ich potencjał. Nie wiedziałam, że Arizonę można kupić też w kartony za pięć złotych niecałe. Raczej kojarzę tę markę właśnie z takimi napojami w puszkach, a wy? I coś, o czym chciałam wam przypomnieć, bo często o to pytacie, jakie kapsułki do ekspresu polecam. Jak używałam ekspresu kapsułkowego, to były to jedne z moich ulubionych kapsułek i przy okazji najtańsze, bo one kosztują niecałe dziesięć złotych. Tutaj mamy dwadzieścia sztuk, jest to włoska kawa i jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna, więc w ramach przypomnienia. I zastanawiam się jeszcze, kochani, bo ostatnio wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby nagrać odcinek z hitami z Action. Takie właśnie polecajki typu ta kawa albo kilka rzeczy, które bardzo ułatwiły mi dbanie o dom. Jezu, tu jest wąż. Serio? Nie wierzę w to. Ja, słuchajcie, go zobaczyłam kątem oka i zamarłam. <gasps> Jaka schiza. Pan taki miły się zatrzymał i czekał, aż skończę scenę i uwierzcie mi, że to jest rzadkość. Ale yy, no miło, miło spotkać miłą osobę i się do niej uśmiechnąć. A jeżeli chodzi o przysmaki, to to są ulubione rurki mojego taty. Rurki z nadzieniem e, słony karmel. Mój tata nie jest taki, jeżeli chodzi o smaki, taki wiecie, bardzo nowoczesny, raczej ma swoje takie tradycyjne przyzwyczajenia. I raz kupiłam rodzicom właśnie te rurki i mojemu tacie tak zasmakował, że powiedział, że bez tych rurek mam już do nich nie przyjeżdżać. Więc od razu wezmę, bo pewnie niedługo się do nich wybiorę, także tata będzie zadowolony. Zakupy zrobione, zaraz wam pokażę w samochodzie, co dokładnie kupiłam. I niestety nie było projektora Oliwii, o którym Oliwia marzy w zasadzie od jakiegoś czasu. Widziała już, no, z miesiąc temu u kilku tiktokerów taki projektor kupiony właśnie w Action. To jest projektor, który wyświetla gwiazdy na suficie. I byłyśmy tutaj już dwukrotnie, to jest moja kolejna wizyta i nie ma go u nas w Gdańsku, więc mam takie pytanko do was. Jeżeli macie Action w swoim mieście, czy może widzieliście te projektory u siebie? E, jeżeli nie, no to trudno. Jestem po prostu ciekawa, no nie? E, I widzę, że Oliwia tak bardzo się na to nakręciła, że po prostu przez neta gdzieś poszukamy i ja jej go zamówię. Spotkałam dzisiaj tylu uprzejmych ludzi w tym sklepie przed chwilą i pani kasjerki, i inne osoby, które robiły zakupy. Naprawdę Takie pozytywne postawy ludzi tak dobrze na mnie działają. A wiecie, co jest najlepsze, że ja nie miałam ochoty jakiejś ogromnej na te zakupy, ale chciałam nagrać ciekawy odcinek i tak trochę się zmusiłam do tego. W sumie moja koleżanka też mnie do tego zainspirowała. Aga, pozdrawiam cię serdecznie. Która mi powiedziała, jedź, lepiej się poczujesz, energia, sama o tym mówisz. I to prawda. Czasami warto się zmusić właśnie do takich totalnie prostych aktywności, bo one dają nam dobrą energię i pozwalają się właśnie skupić na, na tym, co jest tu i teraz, bez myślenia o tym, co będzie, bo najgorszym doradcą jest lęk. Ja wiem, że to jest film zakupowy, trochę próżny, trochę materialny, ale miałam potrzebę Wam o tym powiedzieć w tym odcinku i też to uczyniłam. I teraz Wam pokażę, co kupiłam. Dwie głowy za dziesięć złotych z hakiem. Jeżeli chodzi o rzeczy niedomowe, to mam tutaj rurki dla taty. I właśnie mój tata będzie taki szczęśliwy z tych rurek, że hej. Mm, a uszczęśliwianie moich bliskich jest moją specjalnością. <laughs> Mam też tą donicę. Bardzo jest piękna, strasznie mi się podoba. Jestem ciekawa, czy Wam też. Mm, jest też ta super ciężka donica, ale ona jest taka piękna. I kupiłam taką roślinę, która będzie stała w moim biurze, właśnie na takim parapecie, na którym, który jest zabójcą wszystkich roślin. I byłam też dzisiaj na chwilę w Tiger i pokażę Wam, jaką donicę kupiłam mojej córeczce, ponieważ ona uwielbia motyw tęczy, to znalazłam taką donicę i ona kosztowała chyba dziesięć czy dwanaście złotych, już naprawdę nie pamiętam, ale jest przepiękna. Także kilka takich drobiazgów, nic dużego nie kupiłam, ale z tych małych rzeczy i tak się cieszę, świeci słońce. Jest pięknie. Jadę teraz do domu robić obiad, a Wam życzę wszystkiego dobrego. No i co, trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!